Z nami jest trener Polonii Środa Wielkopolska Paweł Kutynia. Panie trenerze, rozmawiamy po wygranym meczu z Unią Solec Kujawski 3-1. No ale mimo wyniku to spotkanie wcale do łatwych dla pana zespołu nie należało.
Tak, wbrew pozorom jest, że jak się patrzy tylko na tabelę, to tabela pokazuje tylko, kto jest faworytem na papierze przed meczem. A nieraz jako trener i my nawet tutaj jako zespół Polonii Środa graliśmy zespołami, które były faworytami, a nie my. I wiemy, że chcieliśmy grać swoje, chcieliśmy grać o zwycięstwo, to nas niosło i tak samo wiedzieliśmy, że przeciwnik przyjedzie. Na ostatnie mecze, żeby jeszcze spróbować powalczyć. Dla nich 9 punktów straty, to są ostatnie gwizdki i wiedzieliśmy, że w ofensywie będą groźni i tak też było.
No właśnie, szybko strzelone dwie bramki, potem Unia odpowiada, no i na pewno szkoda tego rzutu karnego, bo to mogłoby ustawić ten mecz.
W szatni sobie powiedzieliśmy, że pierwsze 15-18 minut, nawet nie licząc tej straconej bramki, gdzie przeciwnik bardzo fajną akcję zrobił i zasłużenie ją strzelił, no to było to, co chcieliśmy, a później wszystko gdzieś nam się rozjechało. Żeby wygrywać mecze z zespołami tak zdeterminowanymi, będącymi gdzieś na dole, to trzeba zrobić dwie rzeczy. Trzeba biegać tyle samo, co oni, albo najlepiej jeszcze więcej, bo muszą przeciwstawić się czymś, czyli najczęściej właśnie tą ambicją i być konsekwentny w tych działaniach. Wtedy ta przewaga piłkarska może zaistnieć i tej konsekwencji nam zabrakło w dużych momentach meczu. Dopiero jak to uspokoiliśmy, gdzieś tam skorygowaliśmy, to wróciło do normalności.
Wróciło do normalności, potem bramka na 3-1 Kuby Giełdy, no bramka szczególnej urody.
No tak, Kuba na pewno tak chciał strzelić, ale ważne, że uderzał, że szukamy tych uderzeń, a przypominam, że cały czas było 2-1 i cały czas ta bramka dla przeciwnika też wisiała w powietrzu.
Dziękuję bardzo i życzę powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję.